Pielęgnacja ekspresu do kawy W M F osiemset dziewięćdziesiąt L ze względu na patenty, które W M F zastosował w tym urządzeniu, jest bajecznie prosta. Sprowadza się do wykonania w większości automatycznych procesów pielęgnacyjnych z kilkoma małymi wyjątkami. Przejdźmy po kolei przez menu pielęgnacyjne tego ekspresu. Przepłukanie systemu kawy to jest rutynowy program, który pojawia się po uruchomieniu ekspresu, przed wyłączeniem ekspresu, jeżeli przygotowywaliśmy kawy. I koncentruje się on na tym, aby usunąć resztki poprzedniej kawy, wygrzać przewody, którymi będzie kawa przepływała. Zajmuje niewiele czasu, jest w pełni automatyczny. Możemy sprawdzić w ustawieniach, zmienić płukanie systemu kawy na automatyczne, tak aby ekspres robił to sam, zupełnie bez naszej ingerencji. Jeżeli chcemy, aby woda przepływała z wylewki do tacki ociekowej, co jest zupełnie akceptowalne. Czyszczenie obiegu kawy przy pomocy tabletki czyszczącej to bardzo ważna czynność wywoływana przez ekspres raz na trzysta pięćdziesiąt zaparzeń. W zestawie startowym mamy już dwie takie tabletki do czyszczenia modułu zaparzającego z olejków kawowych. To starczy nam na siedemset zaparzeń, później będziemy musieli wyposażyć się w takie tabletki czyszczące. Moduł zaparzający ma kontakt z olejkami kawowymi. Te olejki kawowe w trakcie eksploatacji ekspresu osadzają się na nim, w związku z tym to jest konieczne, aby wykonać ten proces czyszczenia w momencie, kiedy ekspres o to poprosi, w stosunkowo krótkim czasie. Proces jest w pełni zautomatyzowany. Jeżeli poinformujemy ekspres, że chcemy wykonać ten proces, on nas będzie prowadził dzięki animacjom, które będą wyświetlały się na wyświetlaczu, komendą, będzie prosił nas o uzupełnienie zbiornika wody, opróżnienie tacki ociekowej, pojemnika na odpady, w odpowiednim momencie o wrzucenie jednej tabletki czyszczącej tutaj do wsypu kawy mielonej. Praktycznie automatycznie ten proces się zakończy i ekspres będzie gotowy do dalszej pracy. Kolejny program to program wymiany filtra. Jeden filtr wody jest dostępny w zestawie startowym. Na podstawie tego, jaką ustawimy twardość wody, ile przelejemy przez ten ekspres wody, po określonym czasie ekspres poprosi nas o tę wymianę filtra. Proces jest bardzo prosty, w pełni automatyczny. Ekspres przepłukuje się do podstawionego pod wylewkę naczynia. Fizycznie ten filtr wymieniamy przy pomocy takiego prostego klucza dynamometrycznego, który znajduje się w zestawie startowym, po to, aby niechcący nie ukręcić gwintu, który znajduje się w zbiorniku wody. Tylko i wyłącznie przy pomocy tego klucza. Jeżeli chodzi o filtry, one są dostępne w naszej ofercie. Tutaj w tym momencie znajduje się odnośnik do filtrów, jeżeli potrzebujecie Państwo je zakupić.
Płukanie obiegu mleka to kolejny proces, który jest w pełni automatyczny, a który jest też opatentowany przez W M F. Żadna inna marka ekspresów do kawy na świecie nie robi tego w ten sposób. Jest to bardzo proste, aczkolwiek technologicznie na pewno było wymagające, aby uszczelnić otwory, którymi nie chcieli, aby płynęła woda. Natomiast w tym momencie, jeżeli uruchomimy ten proces, to woda popłynie zarówno przez spieniacz, jak i przez wężyk mleka wstecz. I bardzo dokładnie, zarówno woda, pięćdziesiąt mililitrów wody, a później pięćdziesiąt mililitrów pary, i bardzo dokładnie te elementy oczyści z mleka. Niesamowity patent, ja jestem pod dużym wrażeniem. Nie musimy używać żadnych detergentów, tylko co jakiś dłuższy okres czasu musimy wyczyścić dyszę ręcznie. I to już jest kolejny program, który jest wywoływany sporadycznie, ale zerknijcie Państwo, jak to zrobić. Jeżeli nie będziemy stosować filtrów Claris w tym ekspresie, to dodatkowo może pojawić się też prośba o odkamienienie ekspresu, znowuż na podstawie ilości przelanej wody i twardości jak, wody, jaką ustawimy w ekspresie. Po pewnym czasie użytkowania ekspres zażąda od nas odkamieniania. Ten proces jest dłuższy, jest złożony i wymaga od nas wykonania kilku dodatkowych czynności.
Tak jak Państwo widzicie, pielęgnacja tego ekspresu sprowadza się do wykonania kilku prostych czynności, nie zajmuje dużo czasu. W większości jest automatyczna. Jeżeli będziemy wykonywać ją regularnie, jeżeli będziemy stosować oryginalne środki czystości, to zyskamy przyjaciela, który bezawaryjnie będzie nam służył przez długie, długie lata. Co więcej, regularne czyszczenie ekspresu wpływa dobrze na smak i aromat kawy. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś pytania, zachęcam do kontaktu z naszymi specjalistami. Link do wszystkich akcesoriów i detergentów potrzebnych do czyszczenia tego ekspresu, eksploatacji znajduje się w opisie i tutaj u góry. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmu.
Przygodę z ekspresami do kawy rozpoczęliśmy w dwutysięcznym roku. Od tego czasu sprzedaliśmy i przeserwisowaliśmy dziesiątki tysięcy ekspresów, sprawiając, że poranki setek tysięcy osób stały się przyjemniejsze. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem i serwisem dwóch pionierskich marek ekspresów do kawy, Jura i W M F. Doradzamy na etapie zakupu, pomagamy na etapie eksploatacji. Setki ton kawy, które przez nasz magazyn trafiły do Państwa domów, możemy zaliczyć do popularyzowania i rozwijania kultury picia kawy w Polsce. Co możemy dla Państwa zrobić? Dostarczymy ekspres bezpiecznie kurierem następnego dnia roboczego po złożeniu zamówienia gratis. Równie szybko dostarczamy kawę, akcesoria i detergenty do pielęgnacji. Co najważniejsze, służymy rzetelną i merytoryczną poradą przed, w trakcie i po zakupie. A taka porada potrafi być bezcenna. Dlatego zachęcamy do wybrania nas jako Państwa kontrahentów.